Serdecznie witam Państwa na kolejnym spotkaniu związanym z przemocą. Tym razem będziemy rozmawiać o przemocy rówieśniczej. Nazywam się Justyna Zapotoczny-Pelak, jestem doradcą i mediatorem w Stowarzyszeniu DOGMA i zachęcam Państwa do wnikliwego przyjrzenia się temu problemowi. Przemoc rówieśnicza to znęcanie się wzajemne nad dzieci w klasie czy w jakiejś innej grupie rówieśniczej, to ubliżanie, to cyberprzemoc, to w jakiś sposób nękanie, niszczenie sprzętów, niszczenie odzieży. Często dzieci nie mówią o tym, co przeżywają. Musimy wziąć pod uwagę fakt, że w pewnym wieku, tak od 12 roku życia, dla dzieci największym autorytetem jest grupa rówieśnicza. Zrobią wszystko, żeby spodobać się kolegom czy koleżankom. Jak zauważyć sytuacje niepokojące w życiu dziecka? Dziecko przychodzi właśnie ze zniszczoną odzieżą, dziecko jest wycofane, dziecko nie chce iść do szkoły, z byle powodu zaniedbuje zajęcia pozalekcyjne, ma bóle psychosomatyczne, boli je często głowa czy brzuch. To wszystko może wskazywać, że dziecko kogoś się boi. Jak rozmawiać z dzieckiem? Dziecko albo nastolatek nie lubi mówić o swoich problemach. Musimy stworzyć klimat do właśnie takiej rozmowy i dobrze byłoby, żeby na spokojnie porozmawiać, że niepokoimy się tym, co się dzieje. Niedobrze mówić martwię się, dlatego, bo w tym momencie dziecko się zamyka i nie chce przysparzać nam więcej kłopotów czy problemów. Dlatego można zacząć rozmowę od widzę, że dzisiaj źle się czujesz albo że jesteś smutny i poczekać, co dziecko ma nam do powiedzenia. Nie za pierwszym czy drugim razem takie dziecko zdobędzie nasze zaufanie. Kiedy mamy dowody na to, że coś naprawdę złego się dzieje, musimy siąść i powiedzieć: słuchaj, musimy rozwiązać ten problem razem, jaki masz pomysł? Niedobrze, abyśmy sami reagowali czy robili to, czego dziecko nie chce, ponieważ czasami dzieci boją się zemsty swoich kolegów i koleżanek. Tak jak przy przemocy takiej fizycznej widać zniszczone rzeczy czy sińce, tak bardzo takim trudnym tematem jest cyberprzemoc, której doświadczają dzieci. Drodzy Państwo, w momencie, kiedy wychodzimy ze szkoły, kiedy dzieci nasze wychodzą ze szkoły, ta przemoc się kończy, wracają do bezpiecznego miejsca. Cyberprzemoc nie kończy się nigdy. SMS-y, Maile, informacje na Messengerze, przerabiane zdjęcia, to wszystko krąży w sieci. Dzieci nie umieją nad tym zapanować. Myślą, że raz wypuszczone zdjęcie będzie tam bezpieczne. Później się spotykają z różnymi trudnymi sytuacjami. Pamiętamy w 2006 roku historię Ani z gdańskiego gimnazjum, gdzie podczas nieobecności, to się działo na lekcjach, podczas nieobecności nauczyciela, dziewczynka została rozebrana w jakiś sposób i przez kolegów molestowana. Inna osoba nagrywała tą sytuację. Zastraszyli ją, że będzie to puszczone w internecie. Wyobraźcie sobie Państwo, że stres i przerażenie dziecka było tak duże, że dziewczynka odebrała sobie życie. Co robić, kiedy widzimy, że sytuacja wymyka się spod kontroli? Oczywiście trzeba poinformować władze. Często szkoła nie reaguje. Możemy iść dalej, czy to na policję, czy właśnie porozmawiać z kimś mądrym z organizacji pozarządowych, czy z Dajemy Dzieciom Siłę, ze stowarzyszenia, które właśnie pomaga w takich sytuacjach. Zatroszczmy się Państwo o to, żeby nasze dziecko miało właściwe numery telefonów. Jeśli nie chce z nami porozmawiać, może porozmawia z kimś w sposób anonimowy, z kimś, kto na pewno doradzi, pomoże. Zachęcam do skierowania się do naszych punktów nieodpłatnej pomocy prawnej czy poradnictwa obywatelskiego, gdzie obiecuję, że nigdy Państwa z takimi problemami nie zostawimy samym sobie. Chciałabym również, żebyście Państwo wzięli pod uwagę sytuację tych dzieci, które stwarzają te przemocowe sytuacje, które biją, które krzywdzą. One też potrzebują pomocy. Dlatego dobrze byłoby zatroszczyć się również o tego, który ma tyle samo lat, co nasze dziecko, ale nie radzi sobie z swoimi uczuciami. Dlaczego? Ponieważ nie jest zaopiekowane, ponieważ jego poczucie bezpieczeństwa nie istnieje. Nikt mu nie stwarza warunków bezpiecznych w domu. Może jest dzieckiem odrzuconym, może jest samotny, może jest nikomu niepotrzebny. Tak dzieci właśnie reagują, niszcząc i krzywdząc innych. Jest taka teoria głasków, która mówi o tym, że do rozwoju życia człowieka każdego potrzeba 5 głasków. Te głaski to jest właśnie uśmiech, dobre słowo, przytulenie, obecność dorosłego. Wyobraźcie sobie Państwo dzieci, które nigdy takiego głasku nie zaznały. Weźcie to Państwo sobie pod uwagę i do serca i ratując swoje dziecko, pomyślcie też o tych, które znikąd pomocy nie mają. Dziękuję za uwagę.